Ta piosenka jest zrobiona tu pod memy. Ta piosenka jest także pod miniaturki. Ta piosenka jest, byś bydlaka pokazał. A. I shortsy. I tyle. Poka, poka!
Poka, poka mi bydlaka, poka, poka mi swój talent, poka, poka mi muzykę, poka mi memy wspaniałe.
Poka, poka miniaturki, poka, poka mi tu gości, shorty też to przegląd oraz komentarz aktualności.
Przegląd oraz komentarz aktualności. Moi drodzy, tak, będziemy sobie dzisiaj przelatywali przez rzeczy, którymi uraczył, nakarmił nas internet w tym tygodniu. Nasz polski wspaniały internet, który pokazał nam niesamowite memy, które wrzuciliście wy na grupę z Dupynators. Będą miniaturki, które są na karcie na czasie. Będzie też shortsy, to już mówiłem, że shortsy. W tym wypadku rolki z Instagrama, które są zawsze śmieszne, zawsze są chujowe na maksa, dlatego właśnie warto je zobaczyć. Ja mam jakąś dziwną fryzurę. No wiem, w sensie patrzę, czy mi pewnie mi włosy wchodzą na green screen w taki sposób, że nic nie będziecie mogli zobaczyć, znaczy w sensie, że wszystko się popierdoli i Mateusz będzie płakał bardzo mocno, ale trudno, trudno, czasami trzeba popłakać. To jest też ważne w życiu, żeby umieć płakać, żeby wiedzieć, kiedy można płakać, jak płakać i żeby się tego nie wstydzić. Po prostu. O, co jeszcze będzie? Bydlaki! Bydlaki w tym wypadku będą bydlaki, które macie mi wysłać na pokabydlaka itp.itd@gmail.com, bo już mi się kończą i to naprawdę już mi się kończą. Więc jeżeli wysłaliście na przykład bydlaki, a ich nie było na tym kanale, to albo były chujowe,
Freestyle, waka
albo po prostu z jakiegoś powodu ich nie było, więc możecie je dalej wysyłać still, taking my time to perfect the beat and I still got love for the streets, it's a DRE. Tak możecie zrobić, a propos tych bydlaków. Jeżeli macie, nie wiem, brata, siostrę, kuzyna, kurwa księdza, który robi coś zajebistego.
Spoko luz, no to już, no to ciach, bez kitu.
<laughs> Moja wyobraźnia zagalopowała za daleko. No to wysyłajcie. Dobra, lećmy z tym. A polecimy co? Od razu z memami.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Kiedy w końcu jakaś gotka z wielkimi cycochami zagadała do ciebie, ale spuściłeś się już 3 razy w ciągu minuty i nie wiesz, co teraz zrobić. <laughs> Ja widziałem tego mema, ale w innej wersji. To był w wersji, kiedy ona w końcu przyjechała, żeby robić z tobą te wszystkie rzeczy, o które jej mówiłeś, że będziesz robić. <laughs> Jak wynaleźliście religię, Egipcjanie? Zajebiście, kurwa, fajny kotek.
I want my kitty.
Moja kicia.
Frig off, Bubbles. You gave me the cat. I didn't say you could.
Dałeś mi tego kota.
Tons of cats. Let me. He was a loner.
Masz tysiące kotów, zostaw mi jednego.
A loner.
Bubble. Domowy kot. Mięso jest za grubo pokrojone, nie mogę go pogryźć. Kot na wsi. <laughs> Zajebisty jest ten obraz. Naprawdę jest piękny. Ktoś. Wszystkie majonezy smakują tak samo. Polacy w sekcji komentarzy. <laughs> Caps lock. <laughs> Totalnie. No, winiary, kurwa, czy kielecki. A może Hellmann's jeszcze, kurwa, do tego. A ja nie lubię majonezu i co teraz? <laughs>
Kurwa, czy jesteś Polakiem, mordo wyjebana?
Klej, pizda jebana dziwko, zamknij mordę, morda.
Możesz mi, kurwo, powiedzieć, czy jesteś Polakiem?
I w sumie mógłbym tak powiedzieć. Wszystkie majonezy smakują tak samo. Mi, kurwa, dosłownie wszystkie majonezy smakują tak samo. Ja nie jestem fanem majonezu. Palisz moimi butami? Chyba zwariowałeś. Nie ma już miejsca w szafie. Będziemy trzymać je w chmurze. Bo to jest obuwie zimowe, więc należy nim palić w kominku. Isaac Newton patrzący, jak twoja masa nie przyciąga żadnego ciała.
Lame. <laughs> No to wygląda jak Jaś Fasola trochę, nie? Gigantyczna szczelina na Antarktydzie <laughs> poszerzyła się o 17 km. Znowu ta pieprzona wiewiórka ze swoim orzechem. Nie miałem z tym nic wspólnego, pieprzona wiewiórka. Takie też wujkowe trochę, nie? Gigantyczna szczelina na Antarktydzie poszerzyła się o 17 km i tu powinno być zdjęcie aktorki porno <laughs> jakieś, no. Jesus. Starbucks employee, kebab guy. Starbucks, fake smile. Kebab guy, real smile. Starbucks deliberately spells your name wrong. Kebab, he always call you boss. Starbucks want extra money. Kebab, he is loyal. He is loyal.
You smart. You loyal.
Jakie jajka pani lubi? Takie, co mnie po tyłku łaskoczą. <laughs> Kurwa! Ja kiedy schudłem parę deko i Bebzon odsłonił centymetr fifloka. <laughs> Nie znałem swojego męstwa. To się nazywa lustrzyca, taka choroba. Że nie widzisz swojego penisa przez to, jaki masz kurwa wielki brzuch. Zaczynasz nucić jakiś rapowy kawałek, ojciec. Nie bardzo rozumiem, co ty tam pierdolisz, poza tym, że się skumałeś z czarnymi. <laughs> To oczywiście z Wiedźmina Trójeczki. Chyba trójeczki, tak, chyba trójeczki. Oczywiście czarni i Nilfgaard i w ogóle to, jak oni tam krzyczą o tych czarnych, to <laughs> jest, powiem, co najmniej dwuznaczne. Witajcie, komunikacyjni przyjaciele. Słuchajcie, to się tylko tak wydaje, że przystanek odjeżdża. Tak naprawdę to tramwaj jedzie. Rafał Trzaskowski, który odkrył komunikację miejską.
Proszę Państwa.
Przyjęło się.
Słuchajcie, ja wczoraj na przykład wracałem za 15 pierwsza do domu przez centrum, no i stwierdziłem, że pójdę sobie na metro. A tu się okazało, kurwa, bo był czwartek, że metro nie jeździ. Trzaskowski! Kiedy zapomnisz, że niewidomi ludzie mają zajebisty węch. Dlaczego wyciągnąłeś penisa? Śmierdzi jak duży. Gdy masz już 30 lat i teraz to mama do ciebie krzyczy, rzuć picie. <laughs> Tak. Rzucę za chwilę. Dorosłe życie jest piękne. Wracasz wieczorem do domu i nie masz żadnych prac domowych. Jedyne, co musisz zrobić, to pójść do sklepu po zakupy, ugotować jedzenie, pozmywać naczynia, posprzątać i poradzić sobie z pragnieniem śmierci. Super, dorosłe życie. Jej! Prawdopodobnie najgroźniejszy polski <laughs> przestępca, Karol W., pseudonim Papież Żółty. Był oficer operacyjny WSI. Następnie przywódca Międzynarodowego Syndykatu Przestępczego znanego jako Mafia Wadowicka, zajmującego się głównie nielegalnym handlem dziećmi. W roku 2005 na mocy ekstradycji wydany rządowi Stanów Zjednoczonych, gdzie skazano go na łączną karę 2137 lat pozbawienia wolności.
Jakby to powiedzieć, okrutnik, no.
Stworzono po to, abyś mógł oglądać swoje dzieło i spychać je szczotką, bo strumień wody jest za słaby. No kurwa, kibel z półką. Ja kiedyś, jak mieszkałem na Tysiącleciu, jak miałem kurwa tam do 14 roku życia, to mieliśmy kibel z półką tylko. Znaczy i nigdy nie chciałem mieć innego kibla. Jak był taki właśnie bez półki, to było dla mnie takie bo to chlapie w ogóle i tak dalej. W tej chwili ja sobie nie wyobrażam mieć kibla z półką. Kurwa, to jest chyba najgorsze, co może być. Ja pierdolę, nie? Bleh. To już serio przegięcie. W sklepach <laughs> kończą się gołębie. A z 69 groszy za gołębia, no to kurwa, ej. To by rozwiązało problem głodu na świecie, serio. Kiedy mama pyta cię, kim jest ten raper Drwal, który obok Maty i Bambi ma swój zestaw w maku. Mógłby być taki raper Drwal. To by był, on by pasował do, nie wiem czemu, ale skojarzyło mi się z gospelem. Gospel i Drwal.
Jest tak romantycznie, muszę zjebać łaka. W klapkach to kurwa, wyrucham cię na bosaka.
Oni by w dwójkę na pewno zrobili jakiś dobry numer. Plastikowe pojemniki, gdy raz zapakujesz sobie do pracy spaghetti. <laughs> Totalnie. Znaczy spaghetti. Nie spaghetti, tylko chodzi o bolognese. No chodzi o sos, kurwa, pomidorowy, który to tak upierdoli, że hej ho, you're Wojska Obrony Terytorialnej, Harry. I'm a what? I'm a what? <laughs> Totalnie. How Kiss are advertised. How Kiss sound. No ale totalnie. Widzicie tych kurwa gości z tymi make-upami, tego Gene'a Simmonsa z tym jęzorem. I nagle wchodzi I wanna rock and roll all night and party every day. No kurwa. Dlaczego nie pracujesz? Nie słyszałam, że idziesz. O kurwa, Krzyś, sorry, niechcący. <laughs> Sędzia. No, <laughs> trochę tak, trochę tak. I spraw, żeby tatusiowi się nic nie stało, jak jest pijany. Żartujecie? To mój ulubiony żul. <laughs> O Boże. Tak mogłoby być. Wyobraźcie sobie właśnie takiego Boga, taki koncept, że on jest taką osobą jak wy w Simsach, tylko że zostawiacie te Simsy, żeby one sobie tam żyły i raz na jakiś czas sprawdzacie je. No i jest właśnie taki ulubiony <laughs> żul w tym wszystkim. Najlepsi aktorzy na świecie. Johnny Depp, Leonardo DiCaprio, Tom Hanks. Ja kiedy zdam sobie sprawę, że idę w złą stronę, więc patrzę na telefon, że niby ktoś coś do mnie napisał i dlatego <laughs> zawracam. <laughs> Ale kurwa, to jest niesamowite, że masz taki rel, nie? Że każdy to kurwa zrobił kiedyś, nie? Tak, o kurde, <laughs> wiesz, przy ludziach, że niby wiesz, teraz idę w inną stronę, bo ktoś do mnie napisał. My Life Me, Porsche Configurator. <laughs> To ja tak miałem, jak kupowałem Mercedesa i konfigurowałem tego Mercedesa, tylko naprawdę go kupowałem, ale konfigurowałem sobie, jak się nazywa ten GT, nie? Konfigurowałem sobie GT Mercedesa, tego najdroższego, z wszystkimi największymi bajerami, w sumie wyszło mi wtedy tam 1 200 000. No. Szeregowiec Ryan, Interstellar, Marsjanin. Ameryka wydaje miliony dolarów na ciągłe sprowadzanie Matta Damona do domu. <laughs> To prawda, kurwa, totalnie tak. Zrobisz to dzisiaj ze swoim chłopakiem w nocy pod kołdrą z papieżem Polakiem. Ja myślę, że Janek chciałby taką kołdrę.
Totalnie.
Totalnie, nie?
Jeszcze jak?
Kiedy znalazłeś u starszego brata w pokoju takie gorzkie cukierki i nagle nie jesteś już introwertykiem. Nie jedzcie cukierków, kurwa, z pokoju brata, słuchajcie, naprawdę, bo ta introwersja się czasami przydaje. Rząd jest zabawny, jeśli znajdą w twoim ogrodzie skarb, to należy do państwa, ale jak znajdą narkotyki, to już należą do ciebie. No, trochę tak. Shaquille O'Neal's pregnancy test. Results in 2 minutes, over 90% accurate, <laughs> includes 2 free Shaq stickers. To jest dostępne cenowo i świetna zabawa. A co to taka zamyślona? Czemu nie jesz? A nic, wszystko mi o nim przypomina. Prawdziwe życie, filmy na Pornhubie. No, ale tak jest, moi drodzy. Prawdziwe życie właśnie tak wygląda, że one są czasami różne. Znaczy ja nie wiem, bo nie widziałem innych. <laughs> Sfinansowany przez KWW Wayland Yutani Corporation, Stanisław Ksenomorf, procesor atmosferyczny w każdej gminie. <laughs> Zajebiste. Kiedy cieszysz się, bo twój penis znalazł się w Księdze Rekordów Guinnessa, ale potem przyszła pani bibliotekarka i kazała ci go wyjąć. O, to wygląda jak Aleksander Macedoński. Kup sobie większe okulary, bo ci czacha jebnie.
Chciałbym się umówić na wymianę sprzęgła. A jakie to auto? Moje. Ale marka, tak, Marka Słuckiego. <laughs> Mnie tak kurwa bawi. Jeszcze on w tym kapeluszu, jakby był szpiegiem jakimś. I to w jaki sposób mówi do tego telefonu. The Street Fighter Tiger knee position is the best way to sleep, ale totalnie tak. Ja zawsze kurwa tak śpię, nie? Ja zawsze kurwa podkurczam kolano, nie? Tak do góry. Znaczy najbardziej tak lubię. Dobra, kurwa, koniec tego dobrego. Już wystarczy tych memów, kurwa. Za dużo ich. Teraz przechodzimy do shortsów.
Poka poka mi bydlaka.
Poka poka mi bydlaka.
Jestem muzykantem konta.
Cicho.
My muzykanci kon. Ej! Ja umiem grać, Jonasz umie grać. A na czym?
Na nerwach.
Ej! Proszę pani, bo mnie oblał.
Ja pierdolę.
Moje życie, posłuchaj. Są dwa wilki. Jeden jest zakuty w ciemności, a drugi w światłości.
No ja pierdolę. Ten w ciemności, bo widzi tego w świetle. Proste.
Ten, którego będziesz karmił.
A, że zakuty w ciemności. A kto powiedział, że tam jest w ogóle jakikolwiek człowiek? Co za pierdolenie!
क्या हुआ भाई?
Kocham Indię, kurwa, za te TikToki.
सुना तो मैंने भी है।
<laughs> No spierdalajcie! Jezu, jak to się skończy, kurwa, naprawdę jestem ciekaw.
भाई अब हमसे नहीं भागा जाएगा। भाई अब क्या करें?
अब तो भोलेनाथ जी हमारी मदद कर सकते हैं, भोलेनाथ जी हमारी रक्षा करिए।
Starczyło się pomodlić, kurwa, słuchajcie. Pora umierać. Ja pierdolę. Ja pierdolę, nie! Najgorszy ASMR ever. Skibidi Toilet. Ja pierdolę. I to też jest ASMR. Unbox a Giant Mystery Skibidi Toilet. To jest straszne, jak ogląda się dorosłych ludzi, którzy zachowują się jak kurwa niedojeby, nie?
Idziesz do Biedronki i kupujesz tam cytrynówkę i pijesz kurwa w domu ze starą, kupujesz cytrynówkę.
Co to kurwa jest? Cytrynówka była jedna, kurwa, cytrynówka w moich kubkach. No co wy tutaj...
Cytrynówka w moich kubkach, THC w bibułkach.
Cytrynówka ma być wszędzie. Cytrynówka już było, kurwa, mordo. Już była taka piosenka. O, to jest ten. To jest ten, kurwa, który był przed chwilą. Ja pierdolę, nie. Jezus Maria.
Kiedy orientujesz się, że wszystkie kary za dzieciaka to były twoje późniejsze cele w byciu dorosłym, czyli jeść zdrowo, moment, w którym jest cisza i <laughs> kiedy dostajesz klapsy i idziesz spać o 9:00. No, słuchajcie, niektórzy tak mają zapewne. Dobra, kurwa, starczy tych shortsów. Teraz przejdziemy do waszych bydlaków. Proszę bardzo.
Poka poka mi bydlaka.
Poka poka mi bydlaka.
Cześć Maciek, mam dla ciebie niezłego bydlaka. Mój znajomy Maras szyje zajebiste czapki i torebki. Nie dość, że gość ma zajebisty talent, to jeszcze do tego idea zajebiście idzie z duchem Zero Waste. MW Hats. MW Hats. To jest ten Maras najwyraźniej. No i ma Carhartt. I tutaj też jest Carhartt. No i rzeczywiście, jest streetwearowo mocno widzę. MW Hats. Ale kurwa buty. <laughs> Dziwne. Ale jest koszykówka. Ej, to jest zajebiste. Ten Adidas. Kurwa, to jest taka torebka zrobiona z pudełka po butach. Ekstra. Naprawdę, kurwa. Czapka z tym, z zamkiem, z zipem. Też spoko. MW Hats. Co tam jest jeszcze? Nie, no naprawdę, kurwa, spoko są te rzeczy. Oakley. No i Zero Waste bardzo fajnie. O, Moschino na przykład. Też torebka Moschino. Moschino? Nie, Mom Teatr. <laughs> Bardzo spoko. Naprawdę fajne rzeczy. Pomysłowe. Ta czapa zajebista. Ekstra. Jest, kurwa, no jest to NBA wśród Zero Waste'u, zdecydowanie. New York Knicks. Bardzo fajne. Podoba mi się to, więc jest to zdecydowanie talent bydlak. MW Hats. MW Hats. Możecie sobie sprawdzić. Dobra, i jeszcze jedno. Nie wiem, czy jest to wystarczająco interesujące do pokazania, ale wyszukuję ciekawe ujęcia z II wojny światowej i koloruję za pomocą sztucznej inteligencji. Aha. Okej, czyli to jest za pomocą sztucznej inteligencji. <laughs> The Color of Conflict. Znaczy, jest to fajne, że się to koloruje, ale czy... No one przede wszystkim są bardzo chujowej jakości, te zdjęcia widzę. I czy to jest taki talent, że robisz to za pomocą sztucznej inteligencji? No wiadomo, Andrzej Dragan, kurwa, pomógł sobie w klipie z Quebo za pomocą sztucznej inteligencji. No ale tak po całości to chyba nie jest jakiś mega, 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 mega talent. Ale no słuchaj, ważne, że ci się chce. The Color of Conflict możecie sobie obczaić. Dobra, kurwa, let's go teraz do karty na czasie. Na czasie, yo, yo.
Poka poka mi bydlaka.
Poka poka mi bydlaka.
Jak wyjaśnić chamskie dziewczyny w szkole? Waksy shorts. Nie, to mi się nawet nie chce. Masz 7 sekund, żeby zbić teens. Aha, to są ci, kurwa. Dobra, i co oni zrobili?
Borys, Borys, Borys! Masz 7 sekund, żeby znaleźć i dotknąć Santię.
O Jezus Maria, przecież jej nie ma tu nigdzie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
7, 6, 5, 4, 3, 1.
No już za późno.
O Jezus Maria.
Santia, masz 7 sekund, żeby zbić pionę z Grackiem.
Ale gdzie nie jest?
7, 6,
<laughs> Gdzie jest?
Boże, co za niesamowity content.
5.
Wam dla takich chwil warto mieć YouTube'a, nie?
Serio. Kurde, fajnie by było, gdyby był darmowy YouTube, nie? Żeby każdy mógł to zobaczyć, nie? Pierdol, co za gówno. Głuchy, ślepy, niemy przez cały dzień bungee. No i sztuczna inteligencja zrobiła robotę oczywiście w miniaturce, ale wygląda ona mimo wszystko jednak w jakiś sposób ciekawie. Nawet jeżeli jest to SI, to wygląda to ciekawie. Quebo na Fide Futura ma 3, północ, południe, no to 3,4 miliona wyświetleń w 7 dni. Polecam moją dosłowną parodię, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. W ogóle ten się mnie pyta właśnie, Mateusz, który to montuje, pisze do mnie, ej, zajebiście obczaiłeś to z tym, że jest tam deepfake Louisa C.K.
I znowu zmiana ryja na Luisa, co komuś pokazał pindola i dotykał go dłonią.
I zrobiłeś, że Louis co komuś pokazywał pindola i dotykał go dłonią. Że Louis co komuś, że to jest Louis C.K. co komuś i że ja to zajebiście wyczaiłem, a ja to przez przypadek <laughs> zrobiłem. Znaczy, chodziło o Louisa C.K., ale to CK jest przez przypadek. Kto ostatni zaśnie, wygrywa. Rezigiusz. O Jezus. To nie jest zdrowe, kurwa. Deprywacja snu nie jest, kurwa, zdrową rzeczą. Naprawdę, jeżeli nie śpicie, lepiej nie jeść, nie mówię o piciu, ale lepiej nie jeść przez długi czas, niż, kurwa, nie spać. To was najbardziej zajebie. Zamknęliśmy się w bunkrze na 100 godzin, mortalcio. Ja pierdolę! Wy musicie 100 godzin. Zniknijcie z netu na 100 godzin. To proponuję tak w ogóle, tego typu challenge. To są... Dobra. Odwiedziliśmy jarmark świąteczny z ekipą Bandura Kartel. No i tutaj jest trochę AI, a trochę nie jednak. Trochę jest chyba Photoshopa bardziej. I już jarmark świąteczny? Kurwa, jest listopad! Jest listopad do chuja pana! Sylwia Grzeszczak, latawce. I to jest ładna miniaturka. To jest ładna miniaturka. Wygląda jak zdjęcie, no bo to jest zdjęcie, ale wygląda bardzo fajnie, moim zdaniem. Wszystko tutaj pasuje. Ja bym troszkę chyba bardziej ten kolor. Gdyby ona miała to futro, bardziej saturacja byłaby dojebana na tym futrze, to jeszcze fajniej by wyglądała, a może się mylę. Chłopak versus przyjaciółka, kto zna mnie lepiej? Mam wroga, kto to? Fagata czy Żabson? O Boże, co teraz będzie? Kasper Błoński! Niesamowite te Q&A, a właściwie nawet nie Q&A, tylko taki content na zasadzie wykorzystywania związku, nie? Nic tutaj więcej. Kabaret bez menadżera. Nie to takie rozwiązanie... Nie o takie rozwiązanie... Kurwa, Polsat! Napisaliście tak. Po pierwsze, menadżera, powinno być menedżera. Menedżer, nie? Menedżer chyba. Znaczy, przede wszystkim powinno być tak. Nie to takie rozwiązane problemu chodziło. Nie o takie rozwiązanie problemu chodziło. Posrało was Polsat! Co wy jesteście kanałem na YouTubie? No, nie możecie sobie pozwolić na błędy. Nigdy. Dobrze, dziękuję bardzo. To wszystko na dzisiaj. Dzisiaj jest pierwszy dzień grudnia, czyli zaczęliśmy, kurwa, ten okres. A to właściwie tak, no to by ten jarmark się zgadzał. Wesołych świąt, moi drodzy. Ale Mikołaj to za 6 dni. 5. Pa!